Przychodzi skacowany profesor na egzamin z fizyki. Widzi długą kolejkę studentów przed swoim gabinetem. Postanawia szybko załatwić temat. Wchodzi pierwszy student i dostaje pytanie. Jedzie pan tramwajem. Jest plus trzydzieści stopni na dworzu i bardzo gorąco w tramwaju. Co pan robi? Student myśli i po chwili odpowiada. Otwieram okno. Bardzo dobrze. To teraz niech mi pan powie, jaka jest różnica ciśnienia powietrza wewnątrz tramwaju i na zewnątrz tramwaju. Student nie wiedział. Profesor go oblał. No i w sumie profesor obrał prawie cały rok tak. I wchodzi studentka. No i pan profesor mówi. Jedzie pani tramwajem. Jest plus trzydzieści stopni na dworzu, jest bardzo gorąco w tramwaju, co pani robi? Studentka myśli i odpowiada, ściągam bluzkę. Profesor zaskoczony mówi, no ale jest bardzo gorąco w tym tramwaju. Ściągam spodnie. No ale jest bardzo gorąco w tym tramwaju. Studentka mówi na to, ściągam stanik, ściągam majtki i niech mnie wszyscy przelecą w tym tramwaju, okna nie otworzę.